Cześć widzowie, dzisiaj gramy w takiego tira, że się jest tirem. Ojej, nie wjechałem do tego zielonego tego. O. Może sobie kupię takie coś. Halo? O, dobra, tam jest moja ta przyczepka. Ojej. Dobra. Zmieniamy sobie kamerkę. O. Bo ja tu nie widzę, gdzie jest ta przyczepa. O, o. Trochę w tą jedziemy. O. I teraz do tyłu. Ojejciu. Dobra. Jedziemy. Okej. O kurde. Do przodu. Hamujemy i do tyłu. O, ouch. Stop. I teraz do tyłu. I mamy przyczepę. Teraz jedziemy z tą przyczepą do jakiegoś tam, ojej, do jakiegoś zakładu czy czegoś. Ja zapomniałem, że tu inne auta jeżdżą. I ten, dobra, nic nie jedzie, nie. Migacza włączymy.
I jedziemy. Chyba tirowi każdy ustąpi. Okej. Tutaj skręcamy. Jak widzicie, tutaj nad kierownicą mamy nawigację. I ojejciu, nie umiem kierować. I wiemy, gdzie jechać. Ojejciu. No to szybko teraz dojdziemy na czerwonym. Jupi! Okej. I jedziemy szybko czy wolno? Szybko. O, szybko jedziemy. Tralala, tralala, tralala. O, nie na tym pasie. Dobra, teraz skręcamy. Okej. O, na zakręcie tylko w to coś wjechałem. Dobra. O kurde. Okej, jedziemy. Szkoda tylko, że tutaj w tirze nie widać, że się kierownik, że ręce... Policja, policja. Jest! Ojć, rozjechałem auto. Ale chociaż nie dostałem mandatu, bo wcześniej jak w to grałem, to dostałem mandat. No niestety. Oj, co ja zrobiłem? Okej. A, dobra, wysadziłem sobie auto. O. Ja cię. I policja tam nie widzi, że my takie rzeczy robimy. Ojejciu. O, zapomniałem wam dodać, że dzisiaj to nie jest taki odcinek, że z Lego albo z Minecrafta, tylko z takiej gry o autach. O, tutaj też mamy nawigację zrobioną, większą, ale ja wolę tamtą kamerkę. Okej. Okay. Auto, auto. Wjeżdżamy na drugi pas i wyprzedzamy autko. Pa! Ojć. O, rozjechałem go? A, zapomniałam, że mam przyczepę.
O, teraz nam się tutaj kolejna mapa ładuje. I... Ojoj. Dobra, jedziemy. I trzeba szybko dojechać do tego zakładu czy czegoś tam. A w następnym odcinku wrócimy szybko do naszego tamtego i może coś tam ten zrobimy. Okej, tutaj auto. Trzeba uważać, żeby znowu nie rozjechać tego auta. Jest, dobra, tym razem nie rozjechałem. Dobra, kolejny... Nie, szkoda, myślałem, że... Ojć. Prędkość przekroczyłem. Okej, jedziemy. O, tutaj hotel jakiś do spania. Światła włączę na takie duże. Może na mniejsze. Bo to jest jedna kruchliwa droga.
How's the traffic up ahead? Slow it down, there are many vehicles down here.
Okej. Jedziemy do tyłu. O. Halo, szybciej nie można. Ja tutaj nagrywam film. O, tutaj sobie przy okazji. Okej, przepuścicie mnie. Szybko. Ja tu się śpieszę. Uff. Jestem znowu na trasie. Dobra. O, zaraz będę. To tutaj. Oj. I teraz powoli. Migacz włączę. O kurde.
Okej. I jedziemy tutaj. No a w następnym odcinku, no jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków tego typu, a ja was zapraszam do innych moich filmików. Cześć!